Cześć, witajcie. Mam przed sobą zadanie numer 19 z arkusza z Nowej Ery 2021. Mamy informację o dwóch podobnych trójkątach. Od razu sobie może to przerysujemy i zapiszemy to, co wiemy. Narysujemy sobie takie byle jakie trójkąty, bo one oczywiście ani nie są prostokątne, nie mamy takiej żadnej informacji. Chociaż wydaje mi się, momencie, będzie Wam łatwiej na pewno, kiedy będą te trójkąty wyglądały w ten sposób. Ok. Dobrze, mamy dwa trójkąty. To jest trójkąt A, B, C. Tu mamy trójkąt P, Q, R. No i opiszemy sobie, że ten ma boki, to załóżmy, że tutaj mamy 12, 6 i 10. A tutaj mamy tak, że różnica między długością najdłuższego boku trójkąta PQR a długością jego boku najkrótszego jest równa 9. No to jeżeli tutaj mamy najkrótszy jako nasza podstawa, to też określmy sobie, że tutaj mamy najkrótszy. Skoro różnią się od 9, to nie możemy zapisać, że to jest x minus 9, bo wiemy, że bok RQ jest najdłuższym bokiem, czyli tu musi być x plus 9. I musimy obliczyć obwód trójkąta PQR. Najpierw obliczmy sobie jego boki. Jeżeli wiemy, że trójkąty są podobne, no to możemy sobie porównać. Bok AB porównamy sobie do boku najkrótszego z tego drugiego trójkąta, czyli PQ. I najdłuższe boki tak samo, czyli CB porównamy do RQ. No to podstawiamy. AB to jest nasza szósteczka, tu mamy X, a tutaj mamy CB, to była dwunastka przez x plus 9. No i wymnażamy sobie na krzyż, czyli mamy 6x plus 9 w nawiasie, żebyście się nie pomylili, i x razy 12 to jest 12x. 6 razy x to jest 6x, 6 razy 9 to jest 54, równa się 12x. No i przerzucamy sobie szóstkę na drugą stronę, czyli minus 6x. Mamy, że 54 równa się 6x. Podzielimy przez 6. Wynika nam z tego, że x równa się 9. Wezmę sobie może inny kolor. Okay. Czyli tutaj mamy, że to się równa 9, a ten odcinek równa się 9 plus 9, czyli mamy 18. Brakuje nam ostatniego, trzeciego boku do wyliczenia. No to jak to zrobimy? Weźmiemy sobie, określimy, że to jest y. No i znowu porównamy, że 10 przez y, czyli teraz porównujemy sobie boki AC przez PR. I obojętnie do którego? No możemy ten najkrótszy. Czyli to jest AB do PQ. No to mamy AC AC jest równe 10 przez naszego Y, a AB, czyli mamy szóstkę, przez PQ przez 9. I również na krzyż sobie wymnażamy. Czyli mamy, że, muszę tutaj sobie zapiszemy, że 90 równa się 6x. Moment, moment, sprawdzimy, czy dobrze to mamy podstawione. AB przez QR 10, ok. Czyli x równa się 15. Też sobie weźmiemy żółtym kolorem, zaznaczymy, że to się równa 15. Tutaj tylko taka mała pomyłka, nie x, a y, bo przecież x używaliśmy wcześniej, więc poprawimy na y. No i mamy wszystkie boki tego trójkąta, czyli obwód trójkąta PQR jest równy 9 plus 15 plus 18, a to się równa oczywiście 42. I to jest nasza odpowiedź B.